Witaj w drugiej lekcji tego trzydziestego tygodnia. W tym tygodniu przyglądamy się temu, jak zadawać pytania z tymi konstrukcjami oraz tymi czasami, które poznaliśmy do tej pory, ponieważ pytania mm, sprawiają najwięcej trudności, ich budowanie mm, nastręcza najwięcej problemów, ponieważ czasem trzeba by utworzyć pytania w angielskim, użyć operatora dodatkowego, a czasem wystarczy, mm, wystarczy zadziałać poprzez inwersję, utworzyć to pytanie. Przyjrzymy się jeszcze raz, jak mm, budować właśnie pytania z konstrukcją there is, z czasownikiem have to, has to, musieć oraz mm, czasownikiem modalnym can. Zapraszam.
Wszystko to, co będę omawiał za chwilkę na tablicy w dzisiejszej lekcji, znajdziesz w podręczniku. Na stronie sto siedemdziesiątej dziewiątej znajdziesz zapis gramatyki, którą będę omawiał w części Grammar, natomiast stronę dalej zapis słownictwa omawianego w części Vocabulary oraz piętnaście zdań, które będziemy powtarzać w części Sentences.
Jak zwykle zaczynamy od rzeczowników. Pierwszy z nich to a fire. A fire to ogień. Powiedzmy, rozpalamy ogień, tak? Zapalamy ogień i w ten sposób możemy to powiedzieć to start a fire bądź to light a fire. Na dwa sposoby. To light a fire, rozpalić ogień, albo to start a fire, tak samo rozpalić ogień. Bądź e, mówimy też, że on fire byśmy powiedzieli, e, ten przyimek wtedy, kiedy, jeśli damy on fire, będzie to znaczyło, że coś się pali. On fire. That house is on fire. Czyli ten dom się pali, płonie. Uh, a campfire, znowuż camp to jest obóz, camp. Taki uh, powiedzmy rozpa rozpalamy ognisko, mamy ze sobą namiot, chcemy pozostać gdzieś powiedzmy w takim miejscu, gdzie można to zrobić i wtedy to będzie taki campfire, to będzie ognisko właśnie. I teraz tu napisałem jeszcze the w nawiasie, ponieważ można też używać tego, the fire znaczy też pożar i wtedy mm, powiedzmy, że w tym kontekście, że powiedzmy coś spłonęło w pożarze, wtedy o tym pożarze byśmy mówili the fire, wtedy by to oznaczało pożar, tak? An economy, an economy to gospodarka. I teraz jak powiedzieć polska gospodarka, japońska gospodarka Stanów Zjednoczonych, the Polish economy, the Japanese economy, the, uh, the U S economy. Tak byśmy powiedzieli. Um, I wtedy byłby ten przedimek określony the, po, ponieważ byłaby to konkretna gospodarka jakiegoś kraju. Też to słowo występuje, ma znaczenie oszczędność. Economy jako oszczędność i tu takie sformułowanie można powiedzieć comfort and economy, czyli komfort i oszczędność, czyli jakiś produkt łączy te dwie rzeczy, czy powiedzmy samochód, tak? Economy, czyli gospodarka bądź oszczędność. I tutaj mamy south, south, czyli południe.
I powiemy in the south of Europe, na przykład na południu Europy. W zdaniu będziemy małą literą to pisali. E, I na przykład from the south, z południa, tak? From the south, na przykład wiatr z południa. E, albo gdyby ktoś mm, komuś wskazywał drogę, idź na południe, go south w ten sposób. A church, a church to kościół. I teraz w tym sensie w pierwszym znaczeniu bądź jako budynek e, kościelny, gdzie jest to mówione miejsce spotkań e, kościoła. I teraz e, na przykład w takim zdaniu they go to church every Sunday. Oni chodzą do kościoła co niedzielę. They go to church. Albo w tym sensie jako organizacja religijna, czyli na przykład the Catholic Church, katolicki kościół, bądź the, the Anglican Church, byśmy mogli powiedzieć anglikański na przykład kościół jako organizacja i wtedy poprzedzony przedimkiem określonym i z dużej litery właśnie byłoby to wtedy, tak? Ten, ten rzeczownik. To answer, to answer, odpowiedzieć. E, możemy odpowiedzieć na pytanie. To answer a question. To answer a question, bądź odebrać telefon i tu też użyjemy tego czasownika to answer the phone. Answer the phone. Please answer the phone. Proszę odbierz telefon, tak? To compare. To compare to porównywać. I teraz um, porównywać, takie zdanie tutaj dałem na przykład, żeby to zobrazować. Um, nauczyciele zawsze porównują mnie z moim bratem, tak? I to zdanie będzie wyglądało: Teachers are always comparing me with my brother. Teachers are always comparing me with my brother. I tu będzie to compare someone with, z kimś innym, tak? With my brother. Tu akurat y, jedną rzecz porównuję z drugą. Ym, że, y, czasownik to miss, y, czasownik to miss to mm, przegapić w sensie nie zdążyć. I co można przegapić, na co można nie zdążyć? No, środki komunikacji takie jak autobus, czy mm, nie zdążyć na lot, ym, połączenie lotnicze, bądź, um, czyli zobaczmy, to miss the bus, to miss the bus będzie spóźnić się na autobus, to miss uh, the flight, tak? To miss a flight będzie spóźnić się e, na lot. Um, na zajęcia y, będzie to miss the class, prawda? Spóźniłem się, mm, nie zdążyłem na zajęcia, ponieważ budzik nie, nie zadzwonił dzisiaj, tak? W tym sensie. Total, total to całkowity bądź kompletny. I teraz um, można powiedzieć a total disaster, total uh, failure, czyli katastrofa, disaster, failure to będzie taka porażka, czyli total disaster, total failure, kompletna, całkowita katastrofa, kompletna, całkowita porażka, w tym sensie total. Uh, Przymiotnik modern, modern to bądź współczesny, bądź nowoczesny. I teraz tutaj ten przymiotnik by się łączył z takimi rzeczownikami jak technologia, architektura, sztuka, nawet społeczeństwo, tak? Współczesne społeczeństwo czy nowoczesne społeczeństwo, współczesna medycyna. Te rzeczowniki można by było poprzedzić tym przymiotnikiem modern, czyli współczesny, nowoczesny. Często by było można w, w obu tych znaczeniach je użyć do tych właśnie, czyli na przykład współczesna sztuka bądź nowoczesna sztuka. Technologia raczej byłaby nowoczesna technologia, tak? Współczesna architektura mogła być, ale też nowoczesna architektura, więc to modern, to słówko byłoby modern technology, modern architecture, modern art, modern society, nowo, e, współczesne społeczeństwo, nowoczesne społeczeństwo, modern society, albo współczesna medycyna, modern medicine. Around to jest przysłówek, który oznacza mm, bądź w, w koło, czyli um, wtedy on byłby właściwie, byłby um, przyimkiem byłby, tak? Przyimkiem miejsca w koło, czyli around the table, na przykład w koło stołu usiedli, tak? Usiedliśmy w koło stołu, around the table, mm, przyimek miejsca, albo jako przysłówek około, czyli można by było powiedzieć około dziesiątej, mm, around ten o'clock, w ten sposób można by było też go użyć, e, około dziesiątej godziny, around ten o'clock, e, gdzieś tam się spotkaliśmy na przykład, można powiedzieć, albo na przykład też do wskazywania mm, liczby, której niedokładnie ją znamy, na przykład tu napisałem akurat one hundred people, czyli na przykład około sto osób, about one hundred people, gdzieś tam było zgromadzonych, albo do też liczb, do wartości liczbowych jakichś możemy mówić około around one hundred, around two thousand i tak dalej. Asking questions, czyli zadawanie pytań. Um, przychodzi chyba najtrudniej budowanie zdań pytających, dlatego przyjrzymy się jeszcze raz tym konstrukcjom, które do tej pory już poznaliśmy, czyli konstrukcja there is, there are do mówienia o tym, gdzie coś się znajduje. Powiedzmy, przed domem jest samochód, there is a car in front of a house, czyli gdzie coś jest, jakiś obiekt fizycznie, there is, ale nie tylko, bo jest problem, też powiem there is a problem, bądź e, na tej zasadzie. Konstrukcja, mm, może bardziej powiem czasownik modalny can, który poznaliśmy, czyli oznacza móc, umieć bądź potrafić. Tu zobaczymy sobie też, jak zbudować pytanie, przypomnijmy sobie właściwie. I have to, czyli i has to, w zależności od osoby, czyli musieć. E, tu sobie też zobaczymy, ponieważ e, czasem przez inwersję musimy zbudować pytanie, a czasem po prostu musimy dodać operator, tak jak ma to w przypadku tutaj. Spójrzmy na tą konstrukcję there is, there are. E, powstaje pytanie przez inwersję, ponieważ zdanie twierdzące byłoby w ten sposób. There is a problem. Jest problem, tak? Ale Przez inwersję zrobimy tutaj ten czasownik to be wędruje na początek i pytanie będzie wyglądało is there, tak? Is there a problem? Czy jest problem z zachowaniem Marka? Is there a problem with Mark's behavior? W ten sposób, is there. Pytanie w liczbie mnogiej, może od odpowiedzi zacznę. There are byłoby, byłoby zdanie twierdzące. There are, tam są, tak? Tam są pomarańcze na stole na przykład, ale pytanie musimy przez inwersję zrobić, czyli wyjdzie nam are there oranges in the basket? Czy tam są, e, czy pomarańcze są w koszu? W ten sposób, liczba mnoga. E, to były, to były rzeczowniki policzalne. A problem, e, an orange, pomarańcza. Tutaj mamy mm, w liczbie mnogiej często bądź zazwyczaj byśmy dodali w pytaniu słówko any, tak? E, ponieważ e, to słówko any, czy, czy są powiedzmy jakieś, jeśli byłaby ta liczba mnoga, przeważnie dodalibyśmy to słówko any. E, moglibyśmy zadać pytanie, are there differences between those two? Czy są różnice między tymi? Ale zazwyczaj dodamy to słówko any, czy są jakieś różnice? I wyjdzie nam to zdanie, are there any differences between those two? Czy są jakieś, jakiekolwiek różnice między tymi dwoma? I w e, przypadku rzeczowników niepoliczalnych, tu dałem taki przykład, na przykład mleko, e, też to słówko any dodamy. Czy jest jakieś mleko w lodówce, powiemy, tak? Is there any milk in the fridge? Oczywiście moglibyśmy powiedzieć, czy jest mleko w lodówce w ogóle, czy jest mleko w lodówce. Natomiast bardzo często do, byśmy dodawali to słówko any, czy jest jakieś, jakieś mleko w lodówce w ten sposób. Is there any milk in the fridge? I teraz e, czasownik modalny can, umieć, móc, potrafić. On sam w sobie będzie operatorem w pytaniu e, i będziemy e, tworzyli właśnie przez inwersję też pytania w ten sposób, że będziemy zmieniali miejsce e, tego właśnie e, tego operatora na początek. Czyli zobaczmy, zdanie twierdzące byłoby you can, ty umiesz, ty potrafisz, ty możesz, a pytanie byłoby can you, tak? On pójdzie też przez inwersję na początek. Czy możesz porozmawiać z moją siostrą? Can you speak to my sister? W ten sposób. E, tu znowuż mamy też inną osobę, czyli my. We can, my możemy. E, my mo możemy, akurat w tym, w tym kontekście będzie. I pytanie przez inwersję tworzymy can, idzie na początek, przez, przed podmiot i będzie can we help you? Czy możemy Ci pomóc, tak? Can we help you? Gdybyśmy zaczęli, rozpoczęli zdanie tutaj. Natomiast możemy jeszcze dodać y, ten zaimek pytający how, czyli w jaki sposób, jak. I też pytanie w ten sposób, jeszcze on pójdzie na początek, jak możemy e, Wam pomóc? How can we help you? Jak możemy pomóc Wam? Ostatnie tutaj mamy have to, has to, czyli musieć e, coś zrobić. Tutaj w przypadku tej konstrukcji musimy, budując pytanie, e, dodać operator, by stworzyć pytanie, operator do bądź does.
Tak jak z każdym innym y, czasownikiem w czasie present simple, tak jak już to omawiałem w poprzedniej lekcji. I wtedy, żeby um, powiedzmy zdanie twierdzące wyglądałoby bez tego do. You have to work so hard. Ty musisz pracować tak ciężko, ale żeby utworzyć pytanie, musimy dodać operator. Do you have to? Czy ty musisz? Do you have to work so hard? W przypadku you osoby, w przypadku she osoby tym operatorem będzie does. I teraz does she have to leave tomorrow? Czy ona musi jutro wyjeżdżać? W ten sposób to pytanie y, stworzymy, czyli have to, musi, ona musi, tak, um, ale y, do tej osoby operator będzie does i żeby utworzyć właśnie pytanie, czy ona musi e, wyjeżdżać jutro, e, wyjechać jutro, musimy użyć tego operatora does. Does she have to leave tomorrow?
Powtórz ze mną dziesięć słówek. Pierwsze. Ogień. A fire. A fire. Ogień. Gospodarka, oszczędność. An economy. An economy. Gospodarka. Południe. South. South. Południe. Kościół. A church. A church. Kościół. Odpowiedzieć. To answer. To answer. Odpowiedzieć. Porównać. To compare. To compare. Porównać. Przegapić. To miss. To miss. Przegapić. Całkowity, kompletny. Total. Total. Całkowity. Nowoczesny, współczesny. Modern. Modern. Nowoczesny. Wkoło bądź około. Around. Around. Około. Powtórz ze mną piętnaście zdań. Czy ty oglądasz wiadomości w telewizji? Do you watch the news on T V? Do you watch the news on T V? Czy ty oglądasz wiadomości w telewizji? Czy jest problem z zachowaniem Marka? Is there a problem with Mark's behavior? Is there a problem with Mark's behavior? Czy jest problem z zachowaniem Marka?
Czy w koszu są pomarańcze? Are there oranges in the basket? Are there oranges in the basket? Czy w koszu są pomarańcze? Czy możesz z nią porozmawiać? Can you speak to her? Can you speak to her? Czy możesz z nią porozmawiać? Czy są tu w pobliżu jakieś sklepy? Are there any shops near here? Are there any shops near here? Czy są tu w pobliżu jakieś sklepy? Czy jest jakieś mleko w lodówce? Is there any milk in the fridge? Is there any milk in the fridge? Czy jest jakieś mleko w lodówce? Czy są jakieś różnice między samcem a samicą? Are there any differences between a male and a female? Are there any differences between a male and a female? Czy są jakieś różnice między samcem a samicą? Oczywiście, że są. Of course there are. Of course there are. Oczywiście, że są. Czy możemy porozmawiać o tym później? Can we talk about it later? Can we talk about it later? Czy możemy porozmawiać o tym później? Czy naprawdę musisz tak ciężko pracować? Do you really have to work so hard? Do you really have to work so hard? Czy naprawdę musisz tak ciężko pracować? Czy ona musi wyjeżdżać jutro? Does she have to leave tomorrow? Does she have to leave tomorrow? Czy ona musi wyjeżdżać jutro? Czy jest coś, co mogę dla ciebie zrobić? Is there anything I can do for you? Is there anything I can do for you? Czy jest coś, co mogę dla ciebie zrobić? Który kolor preferujesz? Biały czy żółty? Which color do you prefer? White or yellow? Which color do you prefer? White or yellow? Który kolor preferujesz? Biały czy żółty?
Dlaczego musisz iść na to spotkanie? Why do you have to go to this meeting? Why do you have to go to this meeting? Dlaczego musisz iść na to spotkanie? Czy możesz odpowiedzieć na te pytania? Can you answer these questions? Can you answer these questions? Czy możesz odpowiedzieć na te pytania?
Nasza lekcja dobiega końca i w tym miejscu zachęcam Cię do tego, by w kolejnych dniach sięgnąć do podręcznika. Na stronie sto osiemdziesiątej pierwszej znajdziesz homework, zadanie domowe do dzisiejszej lekcji, stronę wcześniej właściwy sposób zapisu słówek oraz zdań. Zachęcam do tego, by po zrobionym zadaniu domowym, po przetłumaczeniu słówek oraz zdań sprawdzić, czy we właściwy sposób są one zapisane, czyli przejść stronę wcześniej i sprawdzić, mm, zerknąć, mm, tam, gdzie jest właściwy sposób ich zapisu.